Nasz gość dnia.
Witam pięknie doktora Zbigniewa, Zbigniewa Piotrowskiego, rektora Wyższej Szkoły Zarządzania i Przedsiębiorczości imienia Bogdana Jańskiego w Łomży. Dzień dobry, witamy pana, panie rektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, witam bardzo serdecznie.
Janek Wiśniewski padł w wykonaniu Kazika Staszewskiego. Na pewno pamięta pan w wykonaniu również Krystyny Jandy.
Tak, jedno wykonanie i drugie wykonanie jest bardzo dobre, aczkolwiek bardziej mi się osobiście podoba Kazik Staszewski ze względu na dynamizm wykonania, który w pewnym sensie też i pokazuje, czy oddaje pewien dynamizm momentów czy sytuacji, które miały miejsce w roku osiemdziesiątym, w roku osiemdziesiątym pierwszym.
Z tym, że akurat te fakty przedstawiane w tym utworze nawiązują do grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego.
Tak, to jest rok siedemdziesiątego roku, tak, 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 ale, ale z, z racji dzisiejszego dnia to mi się to jakoś tak bardziej kojarzy.
Tak, trzydziesta rocznica ogłoszenia stanu wojennego. Co pan wtedy robił trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku? Na pewno nie oglądał pan Teleranka.
No tak, co robiłem w, w, trzynastego grudnia? Postrzegałem świat z perspektywy dziecka. Miałem wtedy trzynaście czternaście lat i tą, ten niedzielny poranek właśnie pamiętam w, w, poprzez pryzmat dużej ilości śniegu, który wtedy bardzo obficie spadł i którego wtedy było bardzo dużo. Braku teleranka, którym to brakiem tak strasznie się nie zamartwiłem, tylko wziąłem sanki, po czym z kolegami po prostu sobie zjeżdżać na sankach z górki.
Jak większość wówczas młodych ludzi, a jak reagowali pani, pa, pana najbliżsi?
Jak większość tak. No, z zainteresowaniem wsłuchiwali się w, w informacje, które docierały wtedy jeszcze w sposób bardzo ograniczony i bardzo, no, bardzo ograniczony, bo kontrolowane to było na pewno, i z przerażeniem, co, co, co nas wszystkich spotka. Wiadomo, wojna, stan wojenny to jest, to nie jest nic dobrego i z niczym dobrym to się nie może, czy nie mogło kojarzyć. Myślę, że nikomu. <clears throat> Rzeczą powszechnie znaną, że na wojnie w największym stopniu, na każdej wojnie w największym stopniu cierpią nie żołnierze, którzy są na tej pierwszej linii frontu, tylko cywile. I ludność cywilna jest y, najbardziej y, ucierpiona, o tak bym to określił.
Wprowadzenie stanu wojennego trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, w zasadzie o północy z dwunastego na trzynastego grudnia pierwsze internowania miały miejsce już dwunastego, w nocy dwunastego.
To już przed, tak, przed dwunastą.
Dokładnie ogłoszono o szóstej rano w niedzielę trzynastego grudnia. Minęło trzydzieści lat. Proszę powiedzieć, jak pan odbiera to dzisiaj z perspektywy tych trzydziestu lat, już nie jako kilkunastoletni chłopak, jako dojrzały mężczyzna, to ciągle powraca. Co roku obchodzimy rocznicę wprowadzenia stanu wojennego. Proszę powiedzieć, dlaczego cały czas, pańskim, pańskim zdaniem, dlaczego nas to cały czas tak mocno boli?
Użył pan tutaj bardzo dobrego określenia. Obchodzimy rocznicę stanu wojennego. Aczkolwiek w powszechnym rozumieniu odnoszę takie wrażenie, że co i rusz pewnie ktoś użyje słowa świętujemy rocznicę stanu wojennego.
No, przestrzegamy nie mylić pojęć.
Tak, właśnie, żeby nie mylić pojęć. Obchodzimy rocznicę, bo, bo raczej chyba do świętowania to nie ma tutaj specjalnych powodów. Obchodzimy rocznicę stanu wojennego jako tego dnia, czy tego, czy tego momentu tragicznego w losach, w losach Polski. Tak jak obchodzimy rocznicę innych tragicznych dni czy momentów w dziejach narodu polskiego. Naród polski, czy my wszyscy mamy chyba to do siebie, że potrafimy obchodzić rocznice tragiczne.
Czy to lubimy się umartwiać? Czy może, może inaczej, może nas to bardziej jednoczy?
Znaczy nie, to wynika z naszej historii, z naszych doświadczeń. Czujemy, że to może nas bardziej jednoczyć. Obchodzimy rocznicę Powstania Listopadowego, Powstania Styczniowego, Powstania Warszawskiego. To są wszystkie rocznice wybuchu drugiej wojny światowej. To są wszystkie bardzo tragiczne dla nas momenty. Natomiast <clears throat> przechodzimy do porządku dziennego nad momentami czy z naszej historii, które, w których rzeczywiście mamy powody już nie do obchodzenia, do świętowania, bo na przykład kto dzisiaj pamięta o zwycięskim Powstaniu Wielkopolskim? Być może właśnie mieszkańcy Poznania, okolic Wielkopolski to powstanie świętują. Natomiast medialnie w całej Polsce, prawda, o tym raczej bardzo mało się mówi, natomiast bardzo dużo mówi się, są inscenizacje, prawda, odtworzenia, próby odtworzenia tamtych tragicznych, tamtych tragicznych. Myślę, że po to, prawda, żeby przestrzegać obecnych Polaków przed tym, co się wtedy działo, po to, żeby poprzez, ten, poprzez te tragiczne dni uczyć, żeby nigdy więcej tego typu sytuacje nie miały, nie miały miejsca.
Takie obchody, panie rektorze, to również świetna lekcja historii. Dzisiaj pytając na ulicy młodych ludzi, bardzo młodych ludzi, kilkunastoletnich ludzi o stan wojenny, to pewnie większość nie wiedziałaby, o co chodzi.
No tych kilkunastoletnich ludzi tak, zgadza się, nie wiedzieliby, o co chodzi i to tak na dobrą sprawę.
Jak dzisiaj historia podchodzi do tych faktów? Proszę powiedzieć, czy nie zauważył pan, że raptem idziemy w trochę przeciwnym kierunku, że, że zaczynamy dużo informować, nie informując o pewnych sprawach, tak jak to kiedyś miało miejsce, kiedy uczono jedynie słusznej historii, kiedy słowo Katyń powodowało, że byliśmy z kolegami wyrzuceni ze szkoły.
Tak.
Czy dzisiejsza historia mówi kompletną prawdę?
Nie.
Choćby o stanie wojennym?
Myślę, że nie. Dzisiejsza, znaczy to wynika z tego faktu, że współczesne społeczeństwo, zwłaszcza ludzi młodszych, jest społeczeństwem obrazkowym, czyli postrzega i współczesny świat, i, i to, co było, poprzez pryzmat obrazka, a nie poprzez pryzmat pojęcia. To jest też kwestia właśnie komercjalizacji naszego życia, to jest też kwestia bardzo dużej, bardzo dużego zwielokrotnienia napływu czy przepływu różnego rodzaju informacji. Człowiek współczesny musi wszystkie informacje filtrować, a z racji komercjalizacji podawane nam są tylko te informacje, które są w jakiś sposób tam nośne, prawda, albo głośne. A te takie zwykłe, codzienne, tak, no tak, ale takie zwykłe, codzienne, prawdziwe, one nie są modne, w związku z tym ich po prostu się nie podaje, nad nimi przechodzi się do porządku dziennego.
Albo te, które chce się podać.
Współczesna młodzież, znaczy jeżeli chodzi o współczesną młodzież, to my tutaj mamy jako Polacy bardzo dużo do zrobienia w kwestii współczesnego patriotyzmu. Myślę, że można byłoby zadać pytanie, na które nie ma prostej odpowiedzi i, <clears throat> i na które nie da się chyba tak łatwo odpowiedzieć i, i szybko. Czym jest współczesny patriotyzm? Gdybyśmy zapytali,
No właśnie, dzisiaj nie przelewamy krwi, nie jak, jak, jak Rejtan nie rozdzieramy koszuli pod drzwiami, prawda?
kładziemy się szat, prawda, nie, nie kładziemy się pod drzwiami w progu, tak, tak. Rzeczywiście dzisiaj nie ma tego, tego typu sytuacji. Dzisiaj współczesne społeczeństwo polskie zagonione jest za tym materialnym, <clears throat> za materialną, za materialnym poziomem życia. Dzisiaj to pieniądz wyznacza I sytuacja majątkowa wyznacza nam nasze drogi życiowe. W, nie w odniesieniu do wszystkich, ale, ale w większości przypadków. Co nie znaczy...
I za tę przysłowiową garść srebrników sprzedajemy patriotyzm?
No, nie, nie chcę tego powiedzieć, że sprzedajemy patriotyzm, ale, ale ten patriotyzm przez te srebrniki jest w bardzo dużym, w bardzo dużej mierze kształtowany. Kupowane są czasy antenowe, kupowane są spoty reklamowe.
Ukuto już powiedzenie, gdzie płacą, tam ojczyzna.
Prawda? Tak jest. Cała masa Polaków wyjeżdża przecież za granicę po to, żeby zarabiać, po to, żeby dzieciom tu w Polsce, prawda, żyło się lepiej.
No więc właśnie, pojęcie patriotyzmu hmm, trudno nazwać coś, co istnieje przede wszystkim w sferze mentalnej, w sferze duchowej, co niejednokrotnie przekłada się na działanie, owszem.
Tak. Ja mam, tylko że ja jestem strasznie ciekawy, gdyby zrobiono badanie, bo nie daj Boże, żeby coś takiego miało w rzeczywistości miejsce.
Natomiast,
I zapytano dwudziestoparolatków, ile z nich, gdyby na przykład stał się jakiś konflikt zbrojny, no nie daj Boże, ilu z nich gotowych byłoby zostawić y, swoje rodziny, bo przecież tak było, i ruszyć na wojnę po to, żeby, żeby bić się o Polskę. Ilu z nich potrafiłoby w sposób poprawny zareagować? Ilu z nich potrafiłoby przyjąć poprawną postawę?
panie rektorze, ale niech pan się uderzy w piersi, dobrze, że nie ma takich sytuacji.
Bardzo dobrze, że nie ma takiej sytuacji, ale to nie znaczy, że nie powinniśmy uczyć i przygotowywać.
Wróćmy do tego punktu wyjścia. Panie rektorze, dlaczego cały czas to tak nas mocno boli? Wracam do stanu wojennego. Obchodzimy trzydziestą rocznicę, to jest szczególna rocznica.
Dlaczego nas to tak boli? Bo to są tragiczne przeżycia, to są tragiczne dni.
A proszę powiedzieć, czy jednak nie ma um, czegoś takiego, że boli nas, bo nie do końca e, wymierzyliśmy, nie wiem czy w cudzysłowie, czy nie, sprawiedliwość tym, którzy wprowadzili stan wojenny, bo procesy są nie, niedokończone, chociaż dzisiaj serwisy podają, że najprawdopodobniej jeszcze do końca tego roku zakończą się sprawy procesowe w stosunku do osób, które wprowadziły stan wojenny.
Znaczy myślę, że nikt... Nie, myślę, że nie.
Generałowi Jaruzelskiemu grozi do dziesięciu lat więzienia. Odetchniemy, jak Jaruzelskiego wsadzą do więzienia?
Znaczy, ja osobiście uważam, że nikt nie odetchnie. Bez względu, czy Jaruzelski będzie w więzieniu, czy nie będzie w więzieniu, osoba ta przez całe swoje życie, znaczy no może nie przez całe, ale od osiemdziesiątego dziewiątego roku jest już ukarana. Ona niesie ze sobą ten olbrzymi ciężar tych strasznych decyzji, które wtedy zostały przez w osiemdziesiątym pierwszym podjęte, a od osiemdziesiątego dziewiątego jest mu to na każdym kroku przypominane w różnych formach i w różnych postaciach. Także tutaj to nic Nic, że tak powiem, szczególnego. No, miałoby to jakiś wymiar symboliczny, prawda, zamknięcia pewnego, pewnego rozdziału w historii Polski i rozliczenia tego rozdziału. To, to, to na pewno to by się stało. Natomiast mówiąc o tych wymiarach symbolicznych, to ja bym chciał tutaj wrócić do osiemdziesiątego pierwszego roku, czyli do tego roku, w którym, w którym ta, te straszne decyzje były podejmowane, bo to był rok bardzo symboliczny.
No, szczególnie jeżeli chodzi o datę trzynastego.
Tak, czyli w ogóle jeśli chodzi o datę trzynastego, trzynastego maja przecież był y, zamach na papieża Jana Pawła drugiego, y, Polaka. Po czym pół roku później, trzynastego grudnia, znowuż Polak dla Polaków y, ogłasza następną tragiczną y, informację, wprowadzając właśnie ten stan wojenny. Y, I współcześnie mówi się, y, czy gdyba się, bo tak, tak by trzeba było powiedzieć, y, i Europejczycy zachwycają się postawą y, innych narodów y, i ich zasługami dla y, obalenia komunizmu. Y, Ja bym postawił to taką tezę, że to obalanie komunizmu zaczęło się w roku osiemdziesiątym pierwszym. Właśnie od tych tragicznych dat, od tej, czy od tego trzynastego maja, od tego trzynastego grudnia, i to te daty są fundamentem i początkiem obalania komunizmu. Czy ten komunizm mógł być obalony w roku osiemdziesiątym drugim, tak jak właśnie wielu teraz obserwatorów życia społecznego taką kwestię podnosi, że wprowadzenie stanu wojennego zatrzymało rozwój Polski, rozwój społeczny, rozwój gospodarczy, no bo przez te dziesięć lat moglibyśmy wtedy bardzo dużo nadrobić. To, to są gdybania, bo my tak na dobrą sprawę to nie jesteśmy w stanie w stu procentach powiedzieć, jak zareagowaliby Rosjanie w tym osiemdziesiątym pierwszym, w osiemdziesiątym drugim de facto roku.
Pojawiają się, wie pan, pojawiają się opinie, że jednak nie pozwoliliby sobie na to, żeby utworzyć drugi front. Wtedy jeszcze działali w Afganistanie, tak.
Znaczy oni wtedy walczyli w Afganistanie, tak? Byli zajęci tym, ale no Rosjan jest bardzo dużo. Rosjan jest bardzo dużo i wtedy mieli bardzo dużą armię i żeby, że tak powiem,
I bardzo dużo tej armii było u nas.
i bardzo dużo było u nas, tak jest, a poza tym sprzymierzeńcy Rosjan, prawda, też, przepraszam za kolokwializm, nóżkami przebierali, żeby odbić się, odegrać na Polsce, chociażby Czechosłowacy, tak, za, tak, za sześćdziesiąty ósmy rok, tak, czy chociażby, prawda, Węgrzy za, za, za wcześniejszy, tak, za to, żeby i, i też by wjechali na tych czołgach do Polski.
sześćdziesiąty ósmy. pięćdziesiąty szósty.
No i co by wtedy było? Ja myślę, że nie ma dzisiaj takiego mądrego, który w sposób stuprocentowy stwierdziłby, że taki scenariusz nie byłby możliwy. W związku z tym to jest gdybanie. Owszem, piękny jest ten scenariusz, że w osiemdziesiątym drugim Solidarność dochodzi do władzy, Następuje pokojowe przekazanie, prawda, tej władzy i Polska się rozwija. Nadrabiamy dziesięć lat. Dzisiaj bylibyśmy w zupełnie innym miejscu rozwoju społecznego i gospodarczego. Ale stało się, jak się stało, myślę, że to opatrzność boska nad, nad, nad nami czuwała i, i wyznaczała tą drogę Polakom ku, ku wolności, tą drogę do osiemdziesiątego dziewiątego roku, która została zaczęta w osiemdziesiątym pierwszym.
Szczególny dzień, trzynastego grudnia roku już dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj obchodzimy trzydziestą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w naszym kraju. W szkole. Jak to wygląda? Proszę powiedzieć, jak młodzież podchodzi do tych dni? Czy pyta, jak wyglądają lekcje historii?
Na poziomie studiów wyższych pierwszego stopnia studenci no, na, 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 na seminariach bądź na, na warsztatach te tematy podnoszą i też pojawia się właśnie, szczególnie u nas bardzo często pojawia się pytanie o, w kontekście trzynastego grudnia o patriotyzm. Czy jest współczesny patriotyzm? Jak, jak ten współczesny patriotyzm rozumieć i powinniśmy ten patriotyzm świadomie kształtować. On, y, można odnieść wrażenie, że ten, ten patriotyzm nie jest za bardzo dzisiaj popularny, że Polak patriota postrzegany jest jako ten Polak zaściankowy, tak? Ten, ten taki niepostępowy, y, który, prawda, no, ta, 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 przepraszam za określenie, moherowy, prawda, tak?
Taki szlachcic na zagrodzie.
No, bo, bo teraz Polak dobry to jest taki, który, prawda, y, jest wyemancypowany, który jest kosmopolitą, który jest Europejczykiem, prawda? A, a i poprzez pryzmat europejskości postrzega również, postrzega również polskość. A ja byłem nie tak dawno na takiej konferencji z udziałem Francuzów, nomen omen pracowników Komisji Europejskiej i oni, i im zadawane były pytania w języku angielskim. I po drugim bądź trzecim pytaniu jeden z tych Francuzów przerwał temu tłumaczowi i zapytał się po francusku, bo był też tłumacz języka francuskiego, dlaczego Polacy Francuzom zadają pytanie w języku angielskim. A co wy, mówi, nie macie własnego języka? I to mnie, wie pan, tak zastanowiło. Ja mówię to w kontekście właśnie anglikizacji polskiego, polskiego języka. Współ...
Mikołaj Rej się kłania.
Tak, współcześnie mówi się i jest bardzo silne dążenie do tego, że język angielski jest tym drugim językiem narodowym, że ten, kto nie zna angielskiego, to jest jakimś takim bardziej y, y, ułomnym, nawet bym powiedział, prawda? No a, a gdzie jest język polski? Gdzie jest dbałość o, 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 o nasz język polski? A dlaczego właśnie ten Polak, który ma mniejszą, bo chyba nie ma już teraz Polaka, który nie umie po angielsku przynajmniej parę słów powiedzieć, mniejszą znajomość języka polskiego, dlaczego on ma być gorzej traktowany? Chociażby w kontekście, wie pan, jeżeli zestawimy to dzisiejszą anglikizację z germanizacją, Z rusyfikacją w okresach, prawda, zaborów, z, z osobami, które wtedy ginęły w obronie języka ojczystego. Tak.
Choćby mowa polska, to też patriotyzm.
Choćby właśnie tak. Tak, to też jest patriotyzm, to też jest, tak.
Też patriotyzm. Panie rektorze, temat na pewno rzeka i niejednokrotnie jeszcze będzie poruszany na różnych forach. trzydziesta, trzydziesta pierwsza, trzydziesta druga i tak dalej. Rocznica wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Odłóżmy temat na bok. Na chwilę przejdźmy do szkoły. Szkoła imienia Bogdana Jańskiego. W ubiegłym tygodniu obchodziliście Państwo święto. Święto szkół, dodajmy, Bogdana Jańskiego.
Tak, Święto Szkół Bogdana Jańskiego ósmego grudnia obchodziliśmy Święto Szkół Bogdana Jańskiego. U nas w Łomży świętowaliśmy to konferencją. Konferencją, która właśnie dedykowana była naukowcom i politykom. To też y, y, oczywiście y, można postrzegać poprzez pryzmat patriotyzmu. Y, można być naukowcem i można być naukowcem y, patriotycznym. Y, y, bo pod jednym wszakże warunkiem, bo taka myślę, że główna myśl z tej naszej konferencji popłynęła, że coś, co się robi, y, robi się dobrze. Czyli jeżeli jest się naukowcem i chce się być tym naukowcem, to trzeba tą swoją robotę naukowca wykonywać dobrze, a, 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 nie po, a, a nie po łebkach, mówiąc kolokwialnie. A to znaczy dobrze, to znaczy odpowiedzialnie. To znaczy odpowiedzialnie podchodzić do swoich, do swoich obowiązków ze zrozumieniem, a nie w sposób, tak jak już użyłem tutaj takiego określenia, obrazkowy. To znaczy, o, jest, ja to widzę i nie zastanawiam się, co z tego wychodzi, tylko, bo to jest obrazkowe postrzeganie, tylko dogłębne przeanalizowanie i wyciągnięcie wniosków i wzięcie odpowiedzialności za to rzecz, którą się odkryło. Naukowcy odkrywają. Nauka to jest nic innego jak właśnie poznawanie świata, odkrywanie. Ale jeżeli ja to coś odkryję, ja to coś zobaczę, to jest równoznaczne z tym, że ja za to biorę odpowiedzialność.
Zupełnie odpowiedzialnie gościli w Państwa radioodbiornikach doktor Zbigniew Piotrowski, rektor Wyższej Szkoły Zarządzania i Przedsiębiorczości imienia Bogdana Jańskiego w Łomży. Bardzo dziękujemy panu, panie rektorze.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, do usłyszenia.
I mówiąc do usłyszenia, Maciej Kowalski.